W tym filmie pokażę Ci, jak stworzyłem mojego prywatnego asystenta A I, który pomaga mi ogarnąć wiele moich rzeczy i przez to zwiększyć moją produktywność. Mam nadzieję, że ten film Cię zainspiruje, ale zanim zaczniemy, muszę powiedzieć Ci o jednej bardzo ważnej rzeczy. Zanim udostępnisz do Google Gemini, do czata G P T czy do jakiejkolwiek innej sztucznej inteligencji swoje informacje, swoje dane, zastanów się dwa razy, ponieważ modele A I mogą być trenowane na tych informacjach, więc nie będą one już tylko i wyłącznie twoje, nie będą prywatne. Druga sprawa, pamiętaj o tym, że te dane, te czaty, te rozmowy mogą kiedyś wyciec do internetu i być publicznie dostępne. A także pamiętaj o tym, że A I nie zastąpi ci lekarza, prawnika czy innego specjalisty. Najlepiej w takich kluczowych sprawach zawsze skonsultować się z odpowiednią osobą. W pierwszym kroku wchodzimy sobie na stronę gemini kropka google, wchodzimy tutaj po lewej stronie, a następnie mamy zakładkę gemy. Rozwijamy sobie tą zakładkę i tutaj na środku klikamy w nowy gem. I to, co musimy zrobić, to będziemy projektować naszego prywatnego asystenta. Nazwijmy go sobie mój asystent i następnie musimy tutaj wkleić instrukcję, czyli sposób, w jaki ma się zachowywać nasz asystent. I żeby tą instrukcję otrzymać, przechodzimy sobie do nowego okienka, otwieramy nowy czat w gemini kropka google, a następnie wklejamy prompta, prompta, którego umieszczam Wam w opisie pod filmem. Jeżeli chcecie z niego skorzystać, to możecie go sobie przekleić i uruchamiamy. I ten prompt ma na celu troszkę przepytanie nas, czego potrzebujemy, czym się zajmujemy, po to, żebyśmy mogli stworzyć tą indywidualną instrukcję. I to, co musicie zrobić, to odpowiedzieć na wszystkie pytania z możliwie jak największą ilością szczegółów. Ja oczywiście do tego polecam Wam aplikację do dyktowania SuperWhisper, do której link znajduje się w opisie pod filmem. Mam na imię Bartek, jestem youtuberem i tworzę na YouTubie filmy poradnikowe, tutoriale na temat sprzętu do filmowania. Po paru pytaniach mamy gotową instrukcję, którą od razu moglibyśmy wkleić do naszego gema, do naszego asystenta, ale to, co Wam polecam, to oczywiście jeszcze raz przeglądnijcie wszystko, zobaczcie, czy to, co tutaj jest napisane, rzeczywiście odpowiada temu, co chcielibyście skonfigurować, jakiego asystenta chcielibyście mieć. Jeżeli nie, to zawsze możecie po prostu tutaj jeszcze coś dopisać. Na przykład mówiąc, słuchaj, jeszcze zapomniałem o takiej rzeczy, proszę cię, zapisz to i zaktualizuj instrukcję dla asystenta. Ale oczywiście, jeżeli to jest gotowe, bierzemy sobie tą instrukcję, wracamy do naszego asystenta, wklejamy ją tutaj i tak mamy zakończony krok pierwszy. Teraz przechodzimy do kroku drugiego, czyli musimy wgrać odpowiednią bazę wiedzy. Tym plusikiem będziemy dodawać pliki. I to, co Wam polecam, to w tym momencie przechodzimy sobie do Google Drive'a. I w Google Drive'ie musimy stworzyć sobie plik, który będziemy synchronizować właśnie z naszym asystentem. A więc w wolnym miejscu, w dowolnym folderze, który wybierzecie, klikamy sobie prawym przyciskiem, wybieramy dokumenty Google i tutaj możemy wpisać mój notatnik. I w tym notatniku możemy stworzyć sobie pamiętnik, możemy dzielić się informacjami, które chcielibyśmy, żeby były dostępne dla Google Gemini'a. I tutaj tylko kolejny raz Was przestrzegam, żebyście nie wpisywali zbyt prywatnych rzeczy. Tutaj właśnie ten plik będzie służył nam do takiej wymiany na bieżąco wszystkich informacji, które są istotne po to, żeby nasz asystent działał tak, jak chcemy. A więc ja przykładowo tutaj działam na kartach, więc możemy sobie tą kartę zamienić na przykład na pamiętnik, oczywiście zwracając uwagę na to, co udostępniamy. Możemy sobie tutaj dać kolejną kartę, która będzie szybką notatką. I tak możecie dodawać inne karty, inne zakładki po to, żeby tą wiedzę jakoś strukturyzować. W każdym razie ja korzystam z pamiętnika, czyli codziennie staram się na bieżąco zapisywać informacje, które gdzieś mnie zainteresowały, nad którymi myślę, nad strategiami czy koncepcjami, które rozważam i to wszystko właśnie w takim pliku Google Docs sobie zapisuję na bieżąco. I nawet powiem Wam, że na telefonie zrobiłem sobie skrót do tego dokładnie pliku, po to, żeby jak najszybciej zapisywać istotne dla mnie rzeczy. I to, co teraz musimy zrobić, kiedy stworzyliśmy już ten dziennik, musimy wrócić sobie do naszego asystenta, klikamy tutaj na dole w zakładce wiedza, dodaj pliki, dodaj z dysku, a następnie wybieramy tutaj mój notatnik, czyli ten plik, który stworzyliśmy. Teraz to, co zrobiliśmy, jest bardzo istotne, ponieważ nasz asystent na bieżąco w czasie rzeczywistym ma dostęp do tego pliku, więc jeżeli dopiszemy tam cokolwiek, to on od razu ma dostęp do tych najświeższych informacji. I to, co musimy teraz zrobić, to oczywiście zapisać go i w momencie, kiedy wchodzimy na gemini kropka google, żeby z niego skorzystać, klikamy sobie na mój asystent i w tym momencie on się włącza i ma dostęp właśnie do tego pliku. I tutaj możecie pytać o różne rzeczy, na przykład pomóż mi zbudować odpowiednią strategię, żeby publikować więcej filmów. W moim dzienniku, który prowadzę od jakiegoś czasu, zrobiłem sobie kilka kart. I dla mnie najważniejszy jest oczywiście mój dziennik, czyli ten pamiętnik, w którym po prostu z daty opisuję, co się stało, co robiłem, czym się zajmowałem. Więc te wpisy po prostu pokazują rzeczy, nad którymi się zastanawiałem, które staram się rozwijać i to jest naprawdę niesamowita baza wiedzy dla sztucznej inteligencji. Mam też zakładkę szybkie notatki, ważne rzeczy, które chciałbym zapamiętać, moje alter ego, czyli taka wymyślona postać, która, która troszkę pomaga mi w problemie z egzekwowaniem. Zauważyłem, że mam bardzo duży problem między pomysłem a egzekucją, więc wymyśliłem sobie alter ego egzekutora, czyli Bartka, który W momencie, kiedy podejmuję decyzję, od razu przechodzi do akcji. Po prostu nie ma buforowania i, i to jest niesamowite, że, że to działa. Bardzo polecam. I jeszcze mam zakładkę kartę, w której Homework for Life, czyli zapisuję sobie takie historyjki, które gdzieś mi z każdego dnia utkwiły. Tutaj u góry zapisałem sobie takie pytania pomocnicze, które gdzieś tam uruchamiają ten, ten proces zapisywania każdego dnia. Jeżeli mam problem ze znalezieniem jakiegoś takiego momentu, który chciałbym zapisać, no to kieruję się do tych pytań i staram się odpowiedzieć na któreś i znaleźć ten moment. Tą metodę wymyślił Matthew Dix, więc możecie sobie przeszukać, zobaczyć, jak ta metoda działa. I teraz opowiem wam o jednej historii, która się wydarzyła, która bardzo mi pomogła w tym, żeby być bardziej skupionym. dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego opisałem sobie, co się stało. Wyobraźcie sobie, że siedziałem nad jednym filmem, nad scenariuszem i pracowałem. I wszedłem sobie na Twittera. Specjalnie zrobiłem sobie nawet screenshota tego, bo, bo byłem w szoku, co się stało. Czasem wchodzę na war news kropka p l i znalazłem posta, który mówił o tym, że gdzieś tam w Stanach wynaleźli drona, który zabija komary. I po tym, jak znalazłem ten wpis, znalazłem komentarz pod spodem, że ptaki jeżyki robią to dużo lepiej. Tutaj <laughs> użytkownik po prostu powiedział, wkleił zdjęcie i moja wewnętrzna ciekawość poprowadziła mnie dalej, aż do momentu, w którym po około dwudziestu minutach patrzyłem, jakie budki lęgowe można by zamontować na domu, po to, żeby te jeżyki zalęgły się u mnie. Ale na końcu, powiem wam, najlepszy moment, pomyślałem, że przecież mam drukarkę trzy D i te budki mógłbym sobie wydrukować i nie płacić za to. I tak straciłem trzydzieści minut życia. Całkowicie odszedłem od tworzenia filmu, gdzieś tam moje myśli powędrowały i skończyło się na czymś takim. I dzięki temu, że to zapisałem, dzięki temu, że ten wpis tutaj zrobiłem, A I na podstawie tego, a także mojego testu Gallupa, który wgrałem do, do mojego coacha, znalazło odpowiedź, dlaczego tak się stało i co mam robić na przyszłość, żeby tego błędu nie powtarzać. Także coś fenomenalnego, gorąco Wam polecam zatem zapisywać tego typu informacje. I tak jak wspominałem, najważniejsza jest ta zakładka Mój dziennik, ponieważ tutaj zapisuję wszystko, co się danego dnia dzieje na bieżąco, po to, żeby o niczym nie zapomnieć. I tutaj zawsze staram się korzystać z aplikacji do dyktowania, bo dzięki niej mogę bardzo dużo rzeczy zapisywać i dokładnie opisywać. To jest bardzo ważne. I zobaczcie, w moim coachu mam powgrywanych już bardzo dużo rzeczy, między innymi mój dziennik, plan tygodnia, jakiś szablon, uzupełnienie, mój coach i wnioski, stan flow i inne rzeczy, które są mi potrzebne, które gdzieś tam zacząłem zbierać i zacząłem po prostu sobie wypełniać. A tutaj pojawia Wam się teraz kolejny film, polecam Wam go gorąco, ponieważ jeżeli nie znacie dobrze Google Gemini'a, to w tym poradniku dowiecie się, jak profesjonalnie z niego korzystać, także zachęcam. Oczywiście subskrybujcie, dajcie łapkę w górę, jeżeli ten film w jakiś sposób Wam pomógł.